Cześć Wam. Pozdrawiam serdecznie moich widzów. Pozdrawiam Monikę. Tutaj z nią niedawno pisałem. Bardzo miło mi jest, że mnie oglądasz. Moniko, nie przejmuj się. Jesteś zbyt wrażliwą osobą, żeby się przejmować. Także wyluzuj wszystko na luz i tak dalej. Fajnie, że jesteś. Widziałem, dałeś, dałaś suba chyba na mój kanał. Także ja się bardzo cieszę. A poza tym, co tam, trzeba luzacko podchodzić do życia. Yy, problemy, jakie mamy, to wszyscy wiemy, ale to, to nie oznacza, że nie mamy prawa żyć i cieszyć się życiem tak jak wszyscy. Także pamiętaj o tym, Moniko, że tak jest i powinniśmy cieszyć się życiem tym, co mamy, ustawić się z leczeniem, ustawić się z lekami, tak jak ja mam to ustawione i, i nie tylko ja, bo sporo osób na naszym Discordzie czuje się dobrze, także da się, po prostu można. No i cóż, pozdrawiam Cię serdecznie i pozdrawiam wszystkich widzów, nie tylko Ciebie, bo, bo sporo osób mnie ogląda ostatnio. Niektóre filmiki mają ponad tysiąc wyświetleń, także jest nieźle. No, przydałoby się tylko subskrypcje, żeby dobić do tego tysiąca i zobaczyć, jak to jest, yy, mając tysiąc subów na YouTube. No i cóż więcej. Siedzę teraz yy, na Discordzie. Yy, wieczorem zrobiłem sobie herbatę. Herbata stygnie, arabska. Także sobie na luzie. Kto tam w szpitalu, to się nie przejmujcie, wyjdziecie, poradzicie sobie. Jednak osoby yy, z problemami, że tak powiem, psychicznymi, niby to się tak mówi, tak brzydko jest powiedziane, ale ja bym powiedział to, że to są osoby po urazach jakichś tam, po urazach yy, psychicznych, po urazach, tak lepiej to brzmi. W życiu są bardzo bardziej kreatywne, bardziej sobie radzą i, i, i też o Moniko, obejrzałem twoje filmiki na YouTube, także bardzo mi się podobają, ładne dziewczyny jesteście. Tam dwie dziewczyny były, chyba ty i jeszcze jedna jakaś twoja koleżanka. Ale tak jak mówię, osoby z kryzysami psychicznymi są bardziej kreatywne, bardziej, bardziej otwarte, bardziej coś robią. A ty, Moniko, nagrywaj, bo widziałem, tam wyświetlenia są, ktoś tam to ogląda. Także śmiało możesz sobie nagrywać. Ja twój kanał będę śledził, też będę oglądał na bieżąco, także się nie martw, bo Bo fajna dziewczyna jesteś i, i też fajne filmiki, takie na filmiki na spontanie, słuchaj, słuchaj, są najlepsze, yy, kiedy się nagrywa, yy, jak tam leci, jak tam z ręki popadnie, trochę tego, trochę tego, to się dobrze ogląda, bo to są naturalne filmiki, bez żadnej tam ściemy, bez żadnego reżyserki i tak dalej, sama natura. Także pozdrawiam Was serdecznie, pozdrawiam Ciebie, Moniko. No i cóż, pisz trochę na Discordzie, odzywaj się. Fajnie, że jesteś i się nie przejmuj, nie bierz do głowy, po prostu na, na luzie, po prostu do wszystkiego trzeba podejść na luzie, się nie przejmować. No i jesteś kreatywną osobą na pewno i w życiu sobie na pewno poradzisz. Pozdrawiam Ciebie serdecznie, pozdrawiam Was wszystkich widzowie, trzymajcie się, cześć.